Witajcie. Oto wyścig na Mazury. My z Marsonem startujemy z Warszawy.
Co ty robisz teraz?
Chłopaki Lisu, Enigma z Diabłem startują z Łodzi.
No debil, kurwa.
Cześć! Witam was w filmie, w którym będziemy się ścigać na Mazury, ale jest mały twist.
Bo o wygranej nie decyduje sam czas przybycia, ale też...
Tablica bingo.
Czyli w dużym uproszczeniu lista 12 rzeczy, takich jak dziura w jezdni, samochód warty więcej niż 200 tysięcy, psia kupa, dworzec, łódź fabryczna, za których znalezienie dostajemy po jednym punkcie.
A przegrana drużyna będzie musiała nosić coś głupiego przez cały kolejny dzień nagrywkowy.
No i to wcale nie są męskie ciuchy. Na sam dobry początek zostaw subskrypcję na tym kanale, a ja zapraszam do oglądania.
Jedziemy, jedziemy, nie mamy czasu. Żeby wyrównać delikatnie szanse, my mogliśmy zacząć szukać rzeczy tylko po tym, jak już wyjechaliśmy w trasę samochodem.
Flaga Polski łap! No tam Prawy balkon.
Gdzie?
Masz?
Nagrywasz?
Jest flaga Polski, jest flaga Polski, została uchwycona oficjalnie, wow!
Masz to, nagrałeś to, nagrałeś to?
Tak, nagrałem to, nagrałem.
Nie, słuchajcie, jest głośno, ale mam dziurwę w ulicy, także pierwszy punkcik dla nas, dziurwa jest.
Masz, nagrywaj, to są pojazdy powyżej 200 tysięcy, pierdolone koparki.
To jest co najmniej z pół miliona, stary.
A widziałeś, co kopali? Bitcoina.
Bitcoina kopali.
O, tutaj taki bonusik mamy z Marcinkiem.
Jan Paweł II.
Co robił?
Łódź fabryczna po lewej stronie, właśnie mijamy i będziemy musieli wykręcić. Idealnie.
Tak zwany jedyny ładny budynek w tej wiosce.
Zajebiście. Walisu na jakiejś tej wsi mieszka i dole jakieś
Dobra, utnij widzę.
Pogromca gołębi, kur...
Na wszelkie jakby coś, jeszcze kolejny pojazd za powyżej 200 tysięcy.
Mercedes.
Ej, tu jest Mercedes rzeczywiście.
Mercedes.
Kurwa, Łódź taka biedna niby.
Psiej kupy nie widzę ani żuli, ale pustą flaszkę jak najbardziej też. Proszę bardzo. O, tu, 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 tu. Dwa punkciorki zrobione.
To nie jest Wrangler?
Ile kosztuje?
Też powyżej 200 koła jak nowy.
Ford.pl.
Na stówę jest nowy, stary.
Można poznać po rdzy na podwoziu.
Pół bańki, pół bańki, co najmniej. Po prostu stał długo w salonie, więc zardzewiał, wiesz, o co chodzi.
Tak. Bo była tak mocno podkręcona klimatyzacja, że ociekało na zawieszenie i dlatego wiesz.
Dokładnie.
Teraz szukam psiego i psiego gówna. Także super. Mam 28 lat.
<laughs> Chciałbyś to powtórzyć?
Lisu właśnie powiedział, tak patrząc na trawnik, śmiesznie może to zabrzmi, ale rozglądam się za psim gównem.
Szukam psiego gówna. Zajebiście.
Jest cisza, spokój i nagle kurwa mordy. Ja dole psie gówno, psie gówno, kurwa.
Pa, menel, menel!
Możesz to powtórzyć, bo nie złapałem na kamerze.
Pełna mobilizacja, szukamy psiego gówna, meneli.
A my już z Łodzi wyjechaliśmy. Ja jestem z Łodzi, ja jestem z Łodzi. Wszyscy z Łodzi się liczą jako menele.
Dobra, jest jeden.
Dla punktów się poświęcę, Dawaj setę szybko!
Panowie konsumują alkohole wyskokowe w lesie.
Piją. Dokładnie tak, dokładnie tak. Schowali się za winklem, mamy meneli. Co prawda dość czysto ubranych, ale zaliczamy, gdyż chleją po kryjomu, a jest przed 12. A to nie jest menel.
Siema.
Dziura w drodze. Jesteśmy w Łodzi. Póki jeszcze jesteśmy, to wiecie.
O, proszę bardzo, o kurwa, proszę bardzo, kolejna.
Nie, to
O kurwa, o, ja p***dolę.
Tak.
No i dziura zaliczona.
Ja pierdolę, zawsze, przez całe życie, kurwa, swoje próbuję omijać dziury, a teraz pierwszy raz próbuję w nie celować, kurwa.
O, tam jest alternatywa, wszystko jest pięknie, zaliczamy. Mamy 33 punkty już.
Nie? Tak jak koty wchodzą do kartonu, to jak Menel widzi rów, to się od razu w nim kładzie. To jest pojebane.
Mamy znak Legii, także wszystko jest ok.
Na przystankach.
Ty, no ale może zajedziemy na jakąś wieś, podjedziemy pod jakiś kurwa sklepik, położymy zanętę na ławeczce i poczekamy z 3 minuty.
Weźmiemy jakiegoś ziomka i powiemy...
Mogliśmy kupić te takie wędki i po prostu soplicę, setkę zarzucać. Z samochodu przez szybę.
I na przykład przez środek Piotrkowskiej przebiec, kurwa, z setką na patyku.
Ta, bez kitu.
We love Fortnite, we love Fortnite.
Mam też takie małe techniczne pytanie, czy Seat Ibiza liczy się jako psie gówno?
Tesla potencjalnie kosztuje więcej niż 200 tysięcy.
Jeszcze raz.
Jest godzina 13:20. Teoretycznie do Giżycka jeszcze 4 godziny i 16 minut. Szczerze, nie wygląda to najlepiej.
What the fuck?
Hej, czy ty wiesz, że ja się w tobie kocham?
Krowa, krowa. No dobra.
Gdzie krowa?
<laughs>
Kurwa, debilu.
No i mamy Łódź fabryczna, proszę bardzo.
Z dronem teraz latamy.
Hej, czy ty wiesz?
Jedziemy sobie busikiem luksusowym, proszę, wszystko w skórce, Mercedesik, wiecie, o co chodzi.
Jest!
Dwa.
Masz?
W oddali, w oddali, w oddali, krowa, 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 kurwa!
Dobra, mamy to.
No widać. Jest Manel?
No.
On się jest!
Siemano wariaty, jesteśmy już jakieś 60-80 km od Wawy. Jest dobrze. Ciekawe, jak nam chłopakom idzie.
Co, dawaj, dawaj, bo tu jest dużo czarnego k***a na tym. Czekaj, szyszki, szyszki. O, no kurwa.
Parę słów do powodzian.
Szysz, jest dobrze.
Łatwiutko.
Króciutko jest. A daj dalej, jeszcze kawałek. <laughs> Wracamy k***a do Łodzi.
Nie, to szyszki, stary.
No kurwa.
Jak coś, karę bierzemy na klatę, nie Marcin? I o to chodzi.
Jezioro!
Jezioro!
Nie wiem, czy widać, ale tam było jeziorko.
Jest godzina 15:20 i robimy pierwszy postój w całej trasie ogólnie. Słuchajcie, jest sukces. Znaleźliśmy psa, nawet dwa. Lisu, ty to wyhaczyłeś. Gdzie to jest?
Ale czemu ja mam to przedstawić?
Gdzie? No chodź, no pójdę z tobą. A wygląda, jakby chciał się załatwić, nie?
Dzisiaj, bo może świeży towar będzie. O, pa, pa, pa.
Ale kurwa. Idziemy? Jak podejdziemy, to pies się...
No też śledź go z
Spłoszy.
Distraction będzie.
10 metrów, zobaczymy, czy wali. To jest 100%.
Wyglądamy jak najbardziej szemrane typy na stacji.
Tak.
A gonimy ludzi z psami.
Jest chyba obważen, napierdalany.
Pierdol.
Jest klejony bambosz.
<laughs>
Widzisz? O kurwa, ukleił.
Skitu kurwa. Dobra, lecimy. Ale poczekajmy, tak?
Ale to chwila, może poczekajmy chwilę, co? <laughs>
Podejdź do tej pani i powiedz: ja widziałem, co państwo zrobili.
Pamiętajcie, wbijajcie na Twitch TV /woda dla powodzian. Bliżej topi.
Chłop z kieszeni kanapkę wyjął.
Kurwa. Te spodnie są dojebane, pa.
On to z plecaka wcześniej wyciął.
Pa ile on ma kurwa kieszeni.
No stary, z 6 kanapek byś tam zmieścił.
Chcesz gówno zespotować? Koprofilu jebany.
Chyba oni wiedzą. <laughs> Oni wiedzą, że ja wiem.
Po tym jak pokażemy kupsztala, pokaż scenę, w której żuję. Nie no, żartuję chyba.
Dobra.
Pamiętajcie, policję.
Ty, żebyśmy nie wdepli. Dobra, chuj. Idziemy, stary.
Patrz stary, najpierw znalazłem to.
Nie jestem pewien, czy to jest gówno.
<laughs> To jest... Stary, to jest gówno, to jest 100% gówno. Stary, to musi być gówno. Ale może znajdziemy jakiś lepszy okaz. Ty, kurwa, to liść. Ale dobra, no tam to było, stary, to było 100%. O, <gasps> pusta flaszka!
O kurwa!
2 za 1, pusta flaszka.
Ale jackpot! Ja ale kurwa!
Tak, panowie, sukces, kurwa!
O kurwa!
Gówno i flaszka, ja pierdolę, achievement
Kurwa!
Tylko nie to.
<laughs> Najgorzej.
O kurwa!
Patrz stary. Graffiti Legi.
W moim aucie, ale jaja!
Wow! Ej, zajebiście, wykreślamy żółwik.
Ale zajebać to!
Mamy coś pięknego.
Po. Oto stacja Shell. Słuchajcie, Jasiek wysłał zdjęcie Marsona, nie?
No.
No kurwa, 1 do 1.
Ja pier...
Siemaneczko, za chuj nie wiem, gdzie jesteśmy. Mam nadzieję, że będziemy przed chłopakami. Mamy już praktycznie całe bingo zrobione. Zostały nam chyba tylko jeden albo dwa punkty do znalezienia. Za jakieś pół godziny powinniśmy być na miejscu, także sztos.
Mamy wykreślone wszystko z listy, brakuje nam tylko Rudego. Panowie, ja mam plan.
Chodź, ci pokażę, stary.
Co?
Pa.
Co jest?
Rudy chuj, kurwa. Ostatnia rzecz z listy.
Cześć!
Ja pierdolę.
Cześć, to ja, witam.
Rudy chuj. Mamy fula.
Co tam?
Dobra, mamy wszystko.
Siemaneczko, jesteśmy już w Giżycku.
Przekroczyliśmy granicę Giżycka.
Siemano, jesteśmy w Giżycku. Jedyne, czego nam brakowało.
Psiej kupy.
A co my tu mamy? Mamy tutaj jakąś knajpę blisko, jak coś.
Jaki bilecik normalny? Nie, popierdolony.
Jesteśmy już na miejscu, jak widać humor dopisuje. Ogólnie dla drużyny przegranej. Jaka jest kara?
Wszedł w ogóle? Przecież to na Jaśku będzie wyglądał jak koszulka XL, kurwa.
Chyba S chciałeś powiedzieć.
Super slim, kurwa.
Cruella w pierdol to jest.
Zauważcie, jak bardzo mu to pasuje, bo ma opina cycę i bica, ale bebze ma kurwa, wiesz, luźno.
A brzucha nie pokazuję.
Ej, ale wiesz co, wyglądasz jak ministrant.
Czyli to ty jesteś proboszczem dzisiejszej plebanii, zajebiście.
Tak.
Nie widać, jak się powodzi, kurwa? Myślisz, że
Jest jedzone!
No tak, no tak.
nam szalnym
Jest jedzone!
Dobra, i teraz jeszcze ciuch numer 2. Z racji, że
Dawaj, model zakładam.
Postarałeś się, Danielu. Piąteczka.
25 zł w Auchanie.
Wygląda jak wiejski pump cover, kurwa.
<laughs>
Kurwa, wszystkie pryszcze w HD, moi drodzy.
W 4K, w 4K, w Ultra HD.
<laughs> 4.
Zastanawiacie się pewnie, czemu są tylko dwa ciuchy? Nie sądziłem, że przegramy.
Pora na zakończenie bingo!
Zebraliśmy się tutaj już w pełnej ekipie, żebyśmy się dowiedzieli nie kto wygrał, bo wygrany się nie liczy, tylko kto przepierdolił jak ostatnia szmata. Teraz wyłaniamy zwycięzców. Będzie dwóch kapitanów. Podnieście rękę do góry, jeżeli zdobyliście podpunkt bingo numer 1, czyli dziura w jezdni.
Byliśmy w Łodzi.
Tak jest. Podpunkt numer 2. Dworzec Łódź Fabryczna.
Powtórka war, powtórka war. Jakim cudem zdobyłeś?
Przynieś mi telefon.
Czyli zaraz, zaraz do tego dojdziemy. Najpierw zobaczmy punkty. Podpunkt numer 3. Menel. No.
A, sorry.
<laughs>
Co ty kurwa śpisz?
Ja myślałem, że się zgłaszam, kurwa, czy jestem.
Psia kupa. <laughs>
Oj tak!
O, nasrane było.
Było walczone.
Pusta flaszka. Okej, okej. Graffiti Legii. Ej.
Wy też?
Tak. Rudy chuj, rudy człowiek.
O.
O, samochód warty ponad, pojazd warty ponad 200 tysięcy. Okej, okej. Flaga Polski. Okej. Krowa. Okej. Jezioro.
Ja nie...
Stacja benzynowa Shell. Okej. Czy obiecujecie, że nie oszukiwaliście z żadnymi punktami?
Tak.
No pewnie, że tak.
Jak zdobyliście łódź fabryczną? Wytłumaczcie.
Szybko, chcesz telefon?
Przynieś mi telefon. Nie
A.
Pokaż, pokaż, pokaż.
powiedziałeś, jak mamy zdobyć?
To prawda.
Bardzo.
Dobra, to możemy też powiedzieć chyba to głośno.
Okej.
Legii też nie było prosto znaleźć w Łodzi.
<laughs> No dobra, Rudego może też cheatowaliśmy. To w takim razie, o której godzinie przyjechaliście do Giżycka?
O kurwa.
Jak chcecie zobaczyć w damskich fatałaszkach, no proszę.
<laughs> No to my byliśmy 16:50 jakoś, także wygraliśmy, przegraliście.
O 17.
<laughs>
Chuja byliście przed nami.
Ale kółka robiliśmy dookoła, żeby chuja zrobić.
Tak, po prostu my was trollowaliśmy przez cały czas. No dobra, nie oszukujmy się, przegraliśmy. Ale jest problem, bo kupiłem tylko dwa ciuchy, bo byliśmy Tak?
Ja dam trzeci.
Tak.
Tak.
Masz sukienkę?
W takim razie mam nadzieję, że film wam się podobał. Sprawdźcie kanały panów, linki znajdziecie w opisie. Tam też będą się pojawiać nowe materiały, będzie ich sporo na przestrzeni najbliższych dni. Pozdrawiam.